Witam Was serdecznie. Nazywam się Łukasz Gątnicki, jestem twórcą Neurointuicji i metody OK, może tak być. Chciałem Was dzisiaj zainspirować do odkrycia pewnych obszarów, z których możecie sobie nie zdawać sprawy. Postanowiłem dzisiaj podzielić się z Wami e, bardzo ważną, istotną rzeczą, którą często stosuję podczas spotkań indywidualnych czy podczas szkoleń, naprowadzając ludzi na odkrywanie ich wewnętrznych blokad. I chciałbym Ci pokazać dzisiaj, jak to zrobić. Na pewno nieraz byłeś w takiej sytuacji, że gorąco czegoś chciałeś, czegoś potrzebowałeś i miałeś to nastawienie takiego oczekującego, pozytywnego człowieka, który czeka na te najlepsze rezultaty. A potem w doświadczeniu okazało się jednak, że twoje zachowanie, że twoje, twoja reakcja emocjonalna, że sposób, w jaki się zachowywałeś, ogólnie kiedy te rzeczy przychodziłeś, jednak odbiegało od tego, czy, czego ty byś naprawdę potrzebował i w gruncie rzeczy częściej te rzeczy, których ty oczekiwałeś, być może one przychodziły, ale ty nie wybierałeś tego po prostu. Albo rzeczywiście przychodziło coś innego i twoja postawa też nie była już tak pozytywna i tak inspirująca ciebie samego, żeby potem cię to poprowadziło do czegoś lepszego. Więc na samym początku musimy sobie powiedzieć o tym, że tak naprawdę są dwie, dwie możliwe reakcje. Pierwsza reakcja to jest ta reakcja świadoma i reakcja podświadoma. To pierwszą reakcją jest to twoje świadome oczekiwanie. To jest to, że ty wiesz, czego chcesz, ty logicznie potrafisz to sobie ułożyć, wiesz, wiesz do czego ci to jest potrzebne, wiesz, co ma ci to dać. Jest to takie mocno przyczynowo-skutkowe myślenie. To jest coś, nad czym ty e, masz kontrolę, ponieważ ty potrafisz dedukować. Jest to związane z dedukcją. Drugi rodzaj reakcji to jest ta reakcja podświadoma. Jest to związane tylko i wyłącznie z wewnętrznymi dialogami, tymi wszystkimi automatyzmami, nawykami, nad którymi już nie panujesz, które po prostu są obecne w twojej głowie, które podczas kiedy ty funkcjonujesz, kiedy stykasz się z tym całym życiem, one się po prostu uruchamiają. A ty potrzebujesz tak naprawdę mieć te dwie reakcje scalone. Jeżeli ta pierwsza reakcja świadoma, ta z pola dedukcji, z pola logiki, nie będzie połączona z tym polem nieświadomym, gdzie te dialogi wewnętrzne będą również ukierunkowane w tą stronę, do której ty zmierzasz e, świadomie i logicznie, to jeżeli tego połączenia nie będzie, to nie będziesz miał tych rezultatów. To nie będziesz osiągał tego, co chcesz, to życie nie będzie ci sprzyjało, to reakcje ludzi na ciebie w tym momencie nie będą takie, jak ty byś tego oczekiwał z tej strony logicznej, ponieważ widać po prostu niespójność. I nawet jeżeli coś przyjdzie, nawet jeżeli ty będziesz blisko osiągnięcia czegoś, to sam sobie to po prostu zepsujesz, a ty potrzebujesz po prostu to wziąć. Ty potrzebujesz to mieć, ty potrzebujesz się tym cieszyć. Dlatego pokażę Ci bardzo proste ćwiczenie, które pokaże Ci tą niespójność wewnętrzną pomiędzy świadomą logiką i dedukcją, a pomiędzy tym, co jest podświadomie i w jakiś sposób reguluje się samo, dopóki Ty nie, nie ukierunkujesz tego prawidłowo. Więc zobacz, myślisz sobie na przykład o tym, że chciałbyś dobrze wyglądać, tak? Bo powiemy sobie o kilku takich fajnych przedziałach, w których to może funkcjonować. Takie podstawowe przedziały to jest wygląd, to jest partnerstwo, to jest praca, to są pieniądze. To są takie podstawowe rzeczy, które ty potrzebujesz w życiu mieć poukładane. I tam potrzebujesz tej spójności. Więc biorąc pod uwagę, pod uwagę na przykład wygląd, logicznie, prawda? Ty wiesz, chcę wyglądać tak, chcę mieć taką wagę, chcę mieć taki obwód, chcę mieć to, to, to i to. I wiesz, po co ci to, wiesz, co ci to da, wiesz, jak się dobrze będziesz z tym czuł. Natomiast, kiedy już zaczynasz się brać za to, kiedy już zaczynasz sobie układać, nie wiem, kupujesz karnet, robisz w domu ćwiczenia, zaczynasz układać pod to dietę, to mija tydzień, dwa, a potem się wyłączasz. A potem nic z tego nie będzie, a potem zaraz wracasz do starych nawyków. Dlaczego? Ponieważ ta druga strefa, ta podświadoma, jest ukierunkowana na zupełnie inny tok. I teraz zobacz, jak łatwo jest wydobyć tą niespójność. Przyjmij sobie, że za sekundę, dosłownie za chwilkę, będziesz wyglądał świetnie, będziesz czuł się świetnie, będziesz miał takie obwody, taką wagę i wejdziesz w ubrania, które ci naprawdę potrzebuje. Jakie są pierwsze myśli, które pojawiają się dosłownie znikąd? Ani z twojej dedukcji, ani z niczego. Co to jest? Daj sobie taką chwilkę i pooglądaj te wszystkie myśli. I teraz, kiedy już się pojawiły te myśli, musisz popatrzeć teraz z dwóch stron. Z jednej strony włączyła ci się chęć dedukowania, więc pierwsze prawdopodobnie co poleciało, a będę się czuł świetnie, to będzie cudownie i tak dalej. To musisz odstawić na bok, ponieważ ty tutaj nie możesz mieć kontroli nad tym. Ty potrzebujesz, żeby tu kontrolę przejęło to, co nieświadome. Więc daj sobie teraz drugie podejście. Jeżeli za pierwszym podejściem zaczęły wychodzić pewne przekonania, z którymi nie czułeś się dobrze, to dobrze. Ale jeżeli nie, to teraz daj sobie drugie podejście, zrób dokładnie to samo. Przyjmij sobie, że za sekundę, dosłownie za chwilkę, będziesz miał to, czego pragniesz. Świetny wygląd, wszystko to, co najlepsze i to się będzie utrzymywało i uwaga, będzie to nieodwracalne do końca życia. Jakie są pierwsze myśli znikąd? Świetnie. Jeżeli do tej pory nie miałeś rezultatów i ciągle wracały te stare nawyki, to zobaczyłeś teraz, że pojawiają się różne myśli, z którymi nie czujesz się dość komfortowo. Czyli to będzie niemożliwe, to będzie wymagało dużo pracy, to będzie trudne, będę się źle czuł, będę chodził głodny. Nie wiem, jakie historie pojawiają się tobie w głowie, ale bardzo często pojawiają się takie historie. Albo nawet Mój partner mnie zostawi, albo ja od niego odejdę, bo będę wyglądał lepiej, będzie się czuł gorzej mój partner. Ludzie będą mi dokuczać, ludzie w pracy będą mi dokuczać, będą się ze mną porównywać. Bardzo często u podstawy tego typu przekonań podświadomych leży po prostu chęć posiadania takiego konsensusu z otoczeniem. Czyli jeżeli w głowie pojawi się historia na tym dialogu wewnętrznym, tym podświadomym, że ktoś będzie cierpiał z tego powodu, że mi będzie lepiej, to w tym momencie nie ma takiej możliwości, żebyś ty szedł i świadomie, logicznie w tym kierunku, i też, żeby twoje ciało, twoje emocje cię w tym wspierały. Dlatego musisz tak popracować nad swoimi przekonaniami podświadomymi i swoimi dialogami wewnętrznymi, żeby one ukierunkowały się w tym samym kierunku. To yy, kolejny przedział, partnerstwo. Dokładnie to samo. Jestem na przykład samotny, yy, czuję się źle, no to w tym momencie pierwsza myśl na to, jak, co by było, gdybym ja spotkał idealną dla siebie osobę. Cudowną, wspaniałą, z którą się świetnie czuję, świetnie się komunikuję. Jest to nieodwracalne do końca życia. Jakie są pierwsze myśli? Daj sobie chwilkę. Pewnie się zorientowałeś, że też nie są za kolorowe. Prawdopodobnie tak samo, to niemożliwe. Nie spodobam mu się. E, I tak mnie zostawi. Albo znowu coś się zepsuje. Albo przekonanie, które cię ciągle pojawia, jak już będzie dobrze, to i tak się zrypie. Dlatego tak samo nie ma spójności. Znowu musisz tak popracować nad swoimi dialogami wewnętrznymi, żeby one się spasowały z twoją dedukcją i logiką świadomą. Ok? Kolejny taki przedział to na przykład pieniądze. Dokładnie to samo. Pierwsza myśl, nieodwracalne, będziesz miał wszystko, czego chcesz. Pieniądze, no nie wiem, dom, czy jeżeli go nie masz, czego tylko potrzebujesz. Tak samo dajesz sobie pierwszą reakcję. I kiedy sobie już to wszystko poukładasz, przejdź przez wszystkie swoje potrzeby, przez wszystkie swoje marzenia. Nie wiem, co, co potrzebujesz, no. Mieć więcej pieniędzy właśnie, partnerstwo, lepiej wyglądać, być sobą, w byciu sobą to jest dopiero bardzo ciekawa sprawa. Każdy z nas chce być sobą. Sprawdź to na bycie sobą. Daj sobie sekundę, będziesz sobą do końca życia, nieodwracalne, zaraz tak będzie. Tak sobie przyjmij. Co się rodzi pierwsze? Pewnie się zorientowałeś, nikt mnie nie zaakceptuje. A jeśli mnie poznają takim, jakim ja jestem naprawdę, to już w ogóle będzie hardcore. Dlatego musisz uwidocznić to, co nieświadome. Dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie to sterowało twoim życiem, a ty będziesz to nazywał przeznaczeniem albo jakimś losem. Kiedy to tak naprawdę ty masz naprawdę dużo władzy w swoim ręku i potrzebujesz tylko po prostu nad tym zapanować. Pamiętaj, jeżeli logicznie czegoś chcesz i podążasz w tym kierunku, musisz sprawdzić, czy i twoje wnętrze za tym kierunkiem podąża.
Jeżeli w środku będzie lęk, obawy, żal, dyskomforty związane z myślami, które się pojawiają znikąd, nawet jeżeli te myśli są irracjonalne, to ty pod-, musisz tak pod-, popracować nad tymi rzeczami, przynajmniej warto by było, tak? Nie musisz, ale właśnie, ja nazywam tym moje muszę, bo jeżeli mi na czymś zależy, to ja muszę to zmienić, inaczej tego nie będę miał, okej? Dlatego znaj swoje własne muszę, chcę, potrzebuję, nie wiem. Pamiętaj, podążaj za tym, żeby te dwie rzeczy były spójne. Dopóki tego nie uczynisz spójnym, będziesz poszukiwał winy na zewnątrz. Będziesz potrzebował winić za to ludzi, zdarzenia, okoliczności, wpływy, ezoteryczne, nieezoteryczne. Najpierw zrób tu porządek, a dopiero potem będziemy sobie rozmawiali o tym, co może być zewnętrznego i co na to wpływa. Ale pamiętaj, to i tak ty zawsze masz decyzję, co z tym zrobisz. Powodzenia. Trzymaj się.